Siemanko, tutaj BysorekXD. Witam was na moim save'ie. No dobra. Teraz wam go przedstawię. No tutaj jest taka jakby poczekalnia. Zrobiłem takie ławki. On jest oczywiście niedokończony, ale mam zamiar go skończyć. Dobra, najpierw pokażę, co jest tu. Tutaj mam takie drzewka. No. Dobra. Tam są takie drzewka, nie? Tutaj mam crafting table i piecyk. O, tu mam książki, łóżko, jakbym sobie wieczorem chciał poczytać. Teraz pokażę... Nie, najpierw pokażę tu. Tutaj sobie zrobiłem enchanta. Tutaj mam takie wejście, gdzie są takie enchanty za mało leveli, jak ktoś ma mało leveli. Tu nie zamknąłem. A tu jest można za 30 poziomów. Nie. Dobrze. No i właśnie tutaj specjalnie to zrobiłem, żeby sobie za 30 poziomów zenchantować. Bo musiałem pozbierać. No wiecie, bo teraz są te komendy, to sobie tylko zrobiłem expas command, no ale ogólnie to się na survivalu to starałem zrobić, żeby jak najlepiej wyglądało. Trochę mnie to kosztowało wysiłku. O, i teraz tutaj mam. No i tutaj mam takie coś, gdzie nie ma nic. O, tu mam lawę i wyjście. No i tu jest wyjście na powierzchnię. No to już chyba było wszystko. O, patrzcie, jaki wir. Co chciałem pokazać w tym domku, ale tam mam jeszcze kopalnię, z której możecie wydobyć surowce. Już do niej płynę. Czy ona była gdzieś o tam? Niedobrze, widać już brzozowe deski, tam zaznaczyłem sobie. Płynę tam. O, tutaj. Tutaj podczas, bo to wszystko całe, to kopalnię TNT robiłem, tu jest bardzo dużo surowców. Odnalazłem. Bo ja nie wiem, tutaj jest taki super świat, gdzie jest pełno surowców, tam jeszcze są góry jakieś. No. Ta, no i to chyba by było na tyle. No to sobie możecie wydobyć, jak tego save'a pobierzecie, ale na razie go jeszcze wrzucać nie będę. No bo chcę jeszcze go dokończyć, bo tam w ogóle ten domek jeszcze powiększę. No i też z tego nakręcę odcinek. No. No to będziemy się już żegnać. Na tle kopalni. Ładna muzyczka. No to nara.